Nie, No było łóżko, tak, że koleżanka i...
Nie, że sobie leżeli y, jej koleżanka, jej były i w trójkę sobie leżeli.
Spokojnie podjadę po ciebie Mercedesem A M G.
No kto co lubi, nie?
I trzeba się dzielić, nie?
Mm.
Nie, nic takiego nie było, tylko po prostu.
<laughs> Tylko sobie leżeliście.
Nie, koleżanka nie miała gdzie iść, ja powiedziałam, możesz zostać u mnie.
No.
Ale ja z byłym jestem.
Ale wiesz, tak nieraz jest, nie? Że gdzieś tam zdarzy się, że się prześpi w jednym łóżku.
No kurczę, mi obojętnie.
W trójkę, nie?
Mi obojętnie, czy tutaj po środku, czy tutaj
<laughs>
Co tobie się
po...
A potem noc
zdarzało?
Mi?
No.
ładownicza.
Nie, mi akurat nie, ale znałem takich, co im się zdarzało.
Nie, ale...
Nie? To znaczy ja akurat sobie jechałem do domu, a oni zostawali.
Ja
Okej.
<laughs> Ja nie nocowałem w trójkę w jednym łóżku.
Ja ogólnie ten... Ja po prostu mnie matka tak nauczyła. Moja matka tak robiła. U nas, my mamy taki duży dom dwupiętrowy.
No.
Dobrze. Co to jest?
Drzwi zostały otwarte.
Mogę sobie ten jeszcze bo ja po prysznicu nie? Zuzia, ty nie masz olejku do włosów?
Mam.
Masz dać?
Mogę dać.
A jeszcze mam ten, ten pod prysznicem taki biały olejek. Chcesz do włosów czy jakiś do ciała?
Które?
Biały do prysznica.
Zuzia, otwieraj koniecznie.
To w tym małym? Tam. E, tak, no.
Chcesz do włosów? Proszę cię.
A nie ten kasztan policyjny.
Całe szczęście, bo już, już ci daję olejek. Tylko otwórz jak coś.
No i ogólnie, jak była u nas impreza w domu, my mamy dwupiętrowy dom i tam potrafi ten dom zmieścić dziesięć osób.
O.
Ale było tak, że byliśmy takie duże łóżko, że tam pięć osób się zmieściło. Na innych łóżkach po dwójkie, po trójkie i dzieci jeszcze.
No, no to co? To można, to można imprezować, nie? No.
No, dlatego... Oj, sorry.
<laughs> Nie, nic się nie stało.
Dlatego ten. Tak wyszło, że ja lubię takie imprezy, no, domówki.
No. Tak jest najlepsze, nie?
No, nawet jak, jak pójdziemy zaraz wszyscy położymy się na kanapie i będziemy oglądać film, to ja mam wyjebane w to, to co myśli.
No. To można leżeć, nie? Pięć osób, no. Co, nie przeszkadza.
Jak koty, nie?
<laughs>
Jak ktoś ma dziesięć kotów. No, może kawy czy herbaty się napijesz?
Ale trochę herbaty. Nie, na razie taki stole tutaj.
O, to ten taki może jak w tym.
No, to, to jest olejek z czarnuszki. No, ale odłóż na biurko po prostu. Ładnie pachnie, nie?
Ja w domu też mam chyba trzy olejki.
Cześć. Proszę, jestem z koleżanką, a druga koleżanka czeka na, na górze.
Okej.
Co tam, usiądź sobie, napijesz się czegoś?
E, może wody? Cześć.
Wody?
Irena.
Darek.
Drinka nie chcesz?
Może być jakiś.
No dobra.
Ja w domu się nie skupić tutaj, chyba że jest coś.
Bo prohibicja jest.
No właśnie, chyba że jest coś otwarte.
No. A co, ty nie jesteś z Wrocławia?
Nie, teraz y, z okolic przyjechałem.
Okolic, okej. Daleko?
Z Oławy dokładnie.
Z Oławy?
Tak.
I co, na noc tutaj gdzieś zostajesz?
Nie, przyjechałem tylko.
Okej. I po drinku zamierzasz wracać?
Yy, znaczy nie, no jeszcze zostaję, a później wracam.
Okej. To usiądź sobie.
Co to za koszulka taka policja?
Dzisiaj dzień policji świętujemy.
Okej.
A ja lubię takie igry rolowe, wiecie.
E, My mamy streama jak coś.
Tak?
No.
A gdzie?
Na Kicku?
A co to jest?
Kick, no platforma.
A na Kicku.
No.
Okej.
Nie live'a.
Platforma do streamowania.
My sobie poznajemy się, tu siedzimy, gadamy. Później wyłączamy stream i imprezujemy dalej. After party.
Wódka z kolą, czy nie wiem, e, Jager z Red Bullem, czy, czy coś z sokiem. Nie wiem,
Cześć.
Cześć, cześć.
co chcesz?
E, to jakąś wódkę z Red Bullem.
Lepiej Jagera.
Rafał? Cześć, Darek. Wódkę z Red Bullem.
Wódka z Red Bullem, okej.
Jak tam na imprezę? <laughs> Na domówkę?
W porządku.
No.
Otworzysz?
Zostały otwarte.
Jak tam to, jak z Oławy jesteś, to co we Wrocławiu robisz?
A i do znajomych i tak, i z wolnego czasu.
Do znajomych. Okej.
A co do Ławy niedaleko.
Okej.
Ile tam?
Proszę bardzo.
Dzięki. Wy streamujecie na Kicku?
Mm, trochę się jedzie.
Ja nie wiem. Włączone to ja się nie znam.
A co?
Tam takie tematy, wiesz, idą.
Gorące tematy.
No.
Jak to nie zwracać uwagi.
Magik. pięć złotych.
Tutaj,
Nie, to tam.
Zuzia, bierz się za któregoś, zobacz kurwa siwy
tutaj zostają wszyscy.
To wszystko między nami.
numer trzy i numer cztery do wyboru do koloru.
Kurde, drzwi otworzyłem.
Otworzyła? Nie.
W sensie zaraz. No, będą donate lecieć jak
Alfons. pięć złotych. Rafał, wydajesz się spoko gościem, dlatego powiem ci, że trafiłeś do burdelu, obok na balkonie siedzi rudy Alfons stu sześćdziesięciu centymetrów wzrostu i już nalicza rachunek za wszystko, czego się napijecie i za każdą sekundę, którą tu spędzicie.
Co, chcesz balkon sprawdzić? Nie. Przepraszam.
Okej.
Można iść zapalić?
Tam sobie zapraszam was.
No tak.
Impreza trwa w najlepsze?
Tak.
No dopiero się rozkręca.
My się rozkręcamy. Tak, gdzie moja czapka policji?
No i jeszcze czegoś?
Cześć.
Yy, hej, hej, hej.
Wiesz co, samochodem? Policja?
Samochodem.
No.
Teoretycznie Jasiu. pięć złotych.
Cześć, Hubert.
To znowu ja.
Zuzia.
Te
Cześć.
Siemano.
komentarze o super sylwetce i czarnej sukience dotyczyły Irenki,
Dobra.
Cześć.
tylko Zuzia nie skumała i zinterpretowała, że to do niej.
Miło. To jakaś impreza zorganizowana.
No dziś dzień policji.
No.
Irenko, wiesz, za co najbardziej ciebie lubię.
Kameralnie.
Za ten
No jeszcze czegoś?
Nice.
spokój, który od ciebie emanuje.
Małego drineczka jak można.
Małego drineczka,
No.
Ja wolę takie
dobrze. Wódka z kolą, Jager z Red
No, najlepsze, no.
ja wolę na wódkach, bo
Bullem.
Może być e, Jäger.
wtedy jest taki klimat inny.
Lepszy, no.
Bo jak na imprezie to tak jakby...
Dobrze.
No nie, to słabo, wiesz.
Dobra, i my mamy streamka jak coś.
Głośno muzyka czasami, wiesz.
Słucham?
Streama
Jeszcze można na
Ludzie, no.
mamy jak coś.
Streama?
Tak.
A, okej.
Można, no.
Okej.
Można na kawę, nie?
No może gdzieś inny, no pierwszy raz tak wiesz. Mówię, Boże, nie zdążyła, po pracy tak zmęczona, że ja, ja nie dam rady iść, iść na wieczorem w ogóle,
No.
No, tutaj
No nie,
ja się boję
koleżanka świętuje Dzień Policji.
czasami, wiesz. Czemu?
No to pogratulować.
Nie wiem, kiedyś tam zabijali chłopaków.
Tak?
Gratuluję.
No.
Ja się strasznie boję. To jest taka przygoda.
Kiedyś tak czekali któregoś to razu tak szedłem przez Wrocław.
Magin. pięć złotych.
Chyba był ten maraton nocny czy coś.
Kurwa, nawet siwy numer szóstego sierpnia pojawił X D.
Jakiś czas temu. No tak dosyć kawałek.
Ale wy streama na zbiorniku macie?
Na Kiku.
No, to powiem ci, no.
Na czym?
Na Kiku.
Co to jest kij?
A co to jest zbiornik?
No platforma streamingowa.
A no, to jest tak, no.
A co to jest zbiornik?
Co to nie wiem, ale Kik to znam.
A zbiornik? Ja nie wiem.
Kik znam, bo tam można, no, różne, różne streamy robić, coś tam mówić, coś tam roz, rozmawiać z ludźmi, no.
A zbiornik to jest taka strona?
Kręcić takie
Można, no.
Ja też nie wiedziała kiedyś, co to jest, ale to jest zajebiste.
rzeczy, nie? No.
Ja to no.
Co, Kik? No jest spoko, no.
Ale ja nie mam czasu na oglądanie.
Halo. pięć złotych. Witamy nowych aktorów, ogląda was ponad dwa tysiące osób.
A o której rozpoczęliście?
Dwie godziny.
Wpiszcie w przeglądarkę
Um, który? Tak w
Nie,
Kapitan Zachar,
sumie od
ze dwie godziny.
zobaczycie.
dwudziestej.
Półtorej, tak, no.
Kapitan Zachar, tutaj się upada i niszczy ludzi.
Dużo to się...
Troszeczkę.
Większość gości żałuje wizyty. Rano zrozumiecie.
Okej.
O Jesus, i do której tak generalnie planujecie?
<laughs> Ja nie wiem, bo ja tu jeszcze nie wiem.
No zobaczymy, nie?
Kurwa, ciężko.
<laughs>
Ile wy dacie rady, bo wiecie, sami, sami nudzimy się.
No.
Ale ktoś jeszcze jest, czy tylko?
No jeszcze tam y, kolega na balkonie.
Aha.
To dwoje. Każdemu po jednemu.
<laughs>
Ja każdej twari po pari.
No.
Kojarzycie takie powiedzenie, jak, e, Boże, jak ten był w Kołczek, no, Boże, taka z Biblii, jak ten statek był, no nie po Jezusie.
No, no.
Alfons. pięć złotych.
W Arce Noego.
Dobra, nie stypcie, tylko
Nie.
I jak on zbierał statek i
przechodźcie już do tej
No.
każdego zwierzę wziął po parze, żeby
grupowej orgii.
No tak.
facet i kobieta, żeby później porodzili. Na
Co?
A to nie, to, to, to tego nie.
statek się wzięli. I u nas się mówi każdej twari po pari.
No. Coś, coś może było, ale nie kojarzę.
Także zrozumiesz, nie?
Nie wiem.
Pyton. pięć złotych.
Kto by to wszystko zapamiętał?
Zielony, fajnie, że z wodą wpadłeś
Masakra.
<laughs> Trochę tak.
X.
Ale czekajcie, wy jesteście jakąś grupką znajomych?
Nie.
Nie, my jesteśmy spontaniczną.
Dziewczyny, tak jak mówiłem, panowie mają dzisiaj zabawę.
<laughs> No, spontan generalnie, nie?
Dobra, gdzie jest ukryta kamera?
No.
Nie wiem.
Tutaj.
Ja ukrytych nie mam, bo, bo to jest zakazane.
No.
Ale tak jest właśnie w amerykańskich filmach. Typowy scenariusz, co nie? Za chwilę wyskoczy gościu z szafy.
Ja kiedyś miałam taki numer, że ja nie mam.
Nie no, tam przed chwilą, sorry, że ci przerwę, mówili, że Rudy Alfons jest nie gdzieś tam. <laughs> Ale wiesz, nie wychodziłem z pralni.
Kim jest kurwa...
Ale możemy zaraz
Kim jest Rudy Alfons?
No.
kupić, nie, jak to kupić rudą farbę, kogoś przymalować, wysadzić i wtedy faktycznie będzie jakiś rudy alfons.
Może być. <laughs>
Ja pierdolę, no nieźle.
No, dzieje się, nie?
Hit.
No hit, ej, to moje zdanie. Powiedzonko, no hit, tak mówię.
Się dogadacie. On już wszystko wie.
No oby! Oby.
Zawsze się znajdzie wspólny język.
No.
No to, a często wychodzicie na randki?
Na randki?
Nie.
No.
Spotkania z aplikacji.
Spotkania.
Różnie, różnie bywa.
Już nie było.
Nieraz częściej, nieraz mniej.
Opowiedzcie o swoim najlepszym spotkaniu.
O najlepszym spotkaniu. No, muszę się zastanowić.
Ogólnie można, można, można powiedzieć, że dzisiaj jest show, ja mogę nazwać go Bardak.
No.
Dak to jak skaczą. Dak.
Tak.
Dzisiaj jest bardak, ty może kojarzysz taki program. No, no to będziemy bardakować dzisiaj. Dobra?
Dobra.
Ja nie wiem, o co chodzi.
To dawajcie.
Ja nie oglądam, nie znam, ale, ale
Zaczynaj, o co, o, o co chodzi? Dobra, no. Omów reguły.
Dawajcie takie, takie zasady gry.
fajnie, fajnie się nazywa, no.
No bardak to jest po ukraińsku nieporządek, tak?
Okej.
No tak, po rusku chyba też.
Tak? Po rusku?
Bardak, bardacha.
A
No, bardak.
No, może być.
co ty po rusku mówisz?
Tak się mówi, co nie? Nie, po polsku.
Aha.
Skąd wiesz, że bardak po rusku?
No.
Ja nawet nie wiem, że po rusku bardak to bardak.
No
Nieporządek.
No tak, no, kojarzy się
bardacha, no. Rozumiesz, no kurwa.
No, no dobra, to dawajcie, opowiadajcie o najlepszej randce, a później o najgorszej.
tak, no. No, jest okej.
Jesus.
O takiej cringe'owej bardziej.
Dobra, zaczynaj, ty jesteś chyba dobra w tym temacie.
Ja?
No.
O najlepszej randce?
No.
Kurczę, dajcie pomyśleć. Najlepsza randka to, to była z ojcem mojej córki.
O.
To było tak, że zaprosił mnie, poznaliśmy się wcześniej.
Nie no, jak mieliście córkę, no to musiała być spoko, no.
Pokłócili, pokłóciliśmy się. No jak pokłóciliśmy się? Nie, po prostu ja nie miałam czasu, nie miałam ochoty, nie chciała związku, ja taka była wolny ptaszek. I nagle zaprasza, to był, zaczął się COVID zaczął.
Czekaj, ty tak zaciągasz, czy jesteś z Ukrainy?
Tak, z Ukrainy.
Myślałem, że, myślałem, że z Białego, myślałem, że z Białegostoku.
A wiesz, nie, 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 nie zauważyłem. No. <laughs>
W sumie po, no, podoba się to dla
Z Przemyśla.
Król Karol,
mnie.
No.
król królowej Karoliny, korola korola korolowego. Stół z polonymi nogami.
No. A skąd z Ukrainy jesteś?
Uff.
A, to nie tak daleko.
No ale słuchajcie, była taka randka. No i wieczorem mówię, ubierz się ładnie.
Do Muruni. pięć złotych.
No.
Zuza, dawaj kiss or slap z panem w czarnej koszulce, ale jak kiss, to w usta.
Ja będę zazdrosna.
Wiesz, co to kiss or slap?
Yy, jeszcze raz.
Wiesz, co to kiss or slap?
No kiss, no to kojarzy mi się z całowaniem, ale
Slap to policzek.
No, a slap to z liścia.
Słuchajcie, no, i pytam się, to
Ale dźwięk też jest nadawany?
Czy no to jak ktoś przesyła wiadomość, to leci z tego.
A nie, w sensie, czy dźwięk i no, obraz leci, tak?
Muran. pięć złotych.
Tak, no obraz i słyszą
Kurwinka, jak już opowiadasz o córce, to opowiedz wszystkim zgromadzonym, co odjebałaś, że ci odebrali prawa rodzicielskie X D.
Mi nikt nie odebrał praw rodzicielskich, mam dziecko. Normalnie. No, ja mam córeczkę malutką.
Okej.
Tylko że czasami zostają na babci i sobie imprezuję. Matka też potrzebuje odpoczynku, no nie, no jak inaczej poznam?
Oczywiście.
Pozna... Ja chcę drugie dziecko już w planach, nie? Więc szukam, szukam męża. <laughs>
A, czyli szukasz kogoś, kto będzie, no. Spełni oczekiwania.
Następnego ojca. Dla mojego syna, bo jednak liczę na syna, oby syn.
Okej.
Syna byś chciała.
Oby syn! <laughs> No i słuchajcie, i to było tak, że pytam się, jak się mam ubrać, bo jest na imprezie w Skytowerze, mówię, no okej, wiem, co to za lokalizacja. To zaczął się COVID, no nie ma gdzie chodzić, na imprezę wszystko zamknięte, wieczór. Mówię, no kurczę, no nie było tak, że mi się podobał. Dupy nie urywa, nie? W ogóle ja myślałam, jakieś brzydkie. No kurczę, no siedzę w domu, nudzę się, nikt nie zaprasza nigdzie. Pytam się, jak się ubrać, on mówi, jakoś tak elegancko, tak seksownie. Mówię, a będziemy, będę, będziemy robić zdjęcia? No będziemy.
No.
Mówię, no to dobra, no to się ubieram. To był taki raczej jakby związek. No i nie liczyłam na nic więcej, no bo mi się nie podobał. No i przyjeżdżam, on mówi, że z koleżanką jest. Koleżanka jest modelką, ja też jakby Max Modest trochę tam się zajmowała kiedyś, bo jeszcze była dziesięć kilo mniej. No to powiedzmy, próbowała coś tam karierę ułożyć. No już tak, że przyjeżdżam, koleżanka była z narzeczonym, ja z nim. No i zaczęła się impreza, na której powiem, pierwszy raz tam coś spróbowałam. No i później tak czepiał się do mnie, ale nic mi nie wyszło z tego. Ale ogólnie impreza była tak zajebista, tak mi się spodobało wszystko. Na drugi dzień przychodzi, przynosi mi śniadanie. Na trzeci dzień kwiaty, na czwarty dzień... I od tej imprezy wszystko się zaczęło. No taki, taki miły chłopak zrobił ze mnie księżniczkę.
Mhm.
No na piątej imprezie ja do niego pukam. Co robisz? Gra jakieś tam gry Pokemony. Wiesz, ja coś potrzebuję.
Zielony kolego, kto ci najbardziej podoba?
No. No i tak zaczęła się ta impreza.
Ale który?
To była taka najlepsza randka, powiedzmy, no.
Okej.
Gorące krzesła.
Gorące krzesła, wymianka ze mną. Gorące krzesła, każdy się zamienia
Gorące krzesło.
Fala.
miejscem.
pięć złotych.
No.
Zuzia, dawaj kolego.
Dawaj pani z Ukrainy kiss or slap z panem w czarnym, pozdrawiamy, wywiążcie się z tego.
Nie, dzięki.
Cały czat czeka.
Chyba ty.
Co ja?
Kiss or slap.
Jak się ta aplikacja nazywa?
A gorące krzesła, co to ma być?
Kij.
No, trzeba się zamienić miejscami.
Ale co, co, gdzie mam iść?
Tak, no.
Gdzie mam iść?
No gdziekolwiek.
No nie wiem.
Aha, okej, dobra.
<laughs> No,
Nie, nie znam...
Tutaj nóżki, nóżki, namasaż
gdzie wolne, nie?
Nie znam reguł gry.
masaż stópek.
<laughs> Ja też tego nie zaczaiłem, ale dobra, jak się przesiadamy, no to...
A wy da- dawajcie zrobimy taką grę, zamieniamy się ubraniami.
Nie.
Ubraniami. No my nie musimy.
Nie. Nie.
Nie no i chyba też podziękuję.
Pęknę to.
Nie no, nie.
Ja
No ja raczej bym się chyba policjanta nie nadawał.
No to jest
Nie?
<laughs> Nie sądzę.
Przekonajmy się.
No dobrze, a teraz o najgorszej randce. Przyszedł chłopak na, na randkę, a ja chciała wypić winka. I u niego tak stopy śmierdzieli, że, że ledwo wytrzymała piętnaście minut.
E, podasz mi kieliszek?
To była chyba najszybsza randka w moim życiu.
Ja pierdolę.
piętnaście minut.
Powiedziała, że wiesz, muszę uciekać. No.
Co, aż tak źle było?
Ej, ale wiesz, powiem ci, powiem ci, że no,
No Jezu, jak stopy facetowi śmierdzą, to fuj.
ale miałem, miałem też, ale miałem też taką,
Na szczęście mi nie śmierdzą.
No właśnie nie, no nie.
Podzykajmy kropka p l.
Było za
pięć złotych.
Ale miałem, ale miałem taką, wiesz, sytuację, że faktycznie spotkałem się też z jakąś tam dziewczyną kiedyś, ale ona...
Witam serdecznie wszystkich aktorów z podzykajmy kropka p l. Jeśli ktoś jest zainteresowany kontem premium na naszym portalu randkowym, który gwarantuje randkę już po paru godzinach, to proszę podać swoje nazwy użytkowników. Pozdrawiam.
Daj. Ale nie to, że wiesz, że jej coś śmierdziało, tylko po prostu ona przyszła jakby, wiesz, tak, była taka mocno przepita, że od niej tak śmierdziało alkoholem, że to było nie do wytrzymania, nie? No alkohol po prostu, wiesz, jakby.
Serio? Ode mnie nie czuć
Teoretyczny Jasiu.
A nie, no ona, wiesz, to
pięć złotych.
Ja dopiero
już, to już było
Droga
wideleczek sobie.
przesada.
Ukrainko w stroju policjanta. Wiem, że potrafisz tańczyć orientalne piosenki w super przebranku. Czy mogłabyś to zrobić dla naszych gości? Proszę, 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 proszę. Zatańcz dla nich.
Mogę, ale to nie, że ja nie mam dziś orientalnego ubrania. Ale muzykę puszczajcie.
Kurde, wszystko zabrałaś, nie masz.
No nie, no bo to wypranie, no gdzie, no wy, wy, wywalałam tutaj po podłodze, to więc zaraz coś wymyślę się. Ale, ale nie, ale musimy w kółko, ja dopiero opowiedziała o randkach. Jak skończycie wszystkie, każdy o najlepszej randce, o najgorszej, to dopiero wtedy ja zatańczę. Ale za pieniędzy.
Będziemy wrzucać do czapki.
Dawajcie, bo ja się przebieram.
Kto ile da.
Dawajcie, bo ja się przebieram.
Holy shit. Ja pierdolę.
Nie spodziewałem się, że coś jeszcze takiego <laughs> mnie ostatnia rzeczy tego wieczoru.
No chyba nikt się nie spodziewał.
No.
No, bez kitu. Jakbym poznał reguły gry wcześniej.
Takie rzeczy tylko tutaj.
Hicior.
No.
Mm. Co, pisał coś Oliwier?
No.
No to dobrze. Jak pisał, to dobrze.
A do siebie nic nie pisał?
No nie, właśnie. Ja z tobą jest umówiony.
Magik. pięć złotych. Ty w zielonej pomasuj Zuzi stopki, mega ją to jara.
No ja umówiony, ale nic nie wiedziałam o takim spotkaniu. Myślała, że on sam mieszka.
Mhm.
Nie wiem.
A co było powiedziane?
Że, że coś tam... Nie, nie zrozumiałem.
Pomasuj stópki Zuzi.
Tak, że coś tam mega ją to jara.
Biały rycerz, w sumie dobrej zabawy.
Bo tam różni piszą, wiesz?
pięć złotych.
Aha.
Tak, no.
Komunikat do brata Matt Damona i brata Tomasza Czyka.
No.
Bierzecie udział w transmisji na żywo u patostreamera KapitanZachar, któremu na transmisję gości zapraszają jego widzowie, a następnie ich upadlają publicznie.
Tak. Tak, upadlanie, pije, pinie.
Uciekajcie.
Boże, przepraszam. Już nie umiem mówić. Picie drineczków.
No.
Kim jest Zachar? Aha.
Nie?
Aha, dobra, bo to jest jakiś gość, który pisze, tak?
No.
Okej, dobra.
No jakiś tam chyba, wiesz, taki randomowy typek gdzieś tam, no.
Jakiś no, jakiś no-name.
Nie wiadomo skąd.
Nie wiem, ja jestem kurwa starej daty i...
A ile lat masz?
Do roboty albo Alfons was skasuje.
trzydzieści sześć.
Okej.
No w moim wieku w sumie.
No.
A N D R I U. pięć złotych. Witam naszych szanownych gościu, Zuzia jest napalona na was, więc zapraszam an balkon po wzięcia numerku do sypialni, jednak osoba już czeka na balkonie.
Ej, a ten dalej na balkonie.
O, on tam stoi.
No poszedł zapalić.
A jak on ma? Radek? Ja też nie.
No też nie. Że twarzy mam pamięć dobrą, ale to i no już tak czasami.
Ej, nie
Bądź
No, no.
wchodzi, bo klima jest odpalona.
kulturalna. pięć złotych.
Albo zamknij go czapkę.
Po pierwsze, jak leci do nata, szanujcie widza i mordy w kubeł.
Ale bo
Dobrze.
Koleżanko w czarnym i Zuza odjecie kurwa ten telefon. Mało ci Zuza po ostatnim. Kolego w zielonym Ukrainka się na ciebie smaży, zobacz czy ma czystego pieroga.
Jeju.
O kurwa.
Dobre, dobre.
Nie idzie?
No jest okej.
Ale idzie czy nie?
A ostatnio co odwaliłeś?
W telefonie siedzi.
To weź go przymknij, bo klima jest odpalona. No właśnie nic chyba, nie wiem.
Magik. pięć złotych. Ty w zielonej że pomasuj Zuzi te stópeczki, patrz jak tam macha przy tobie nimi, ona ma ochotę ewidentnie.
Nie wiem, o co chodzi. Co chcesz mi masaż stopy zrobić?
Ale te pięć złotych idzie dla mnie.
Dobrze. Dobrze.
Ja pierdolę.
No nie śmierdzą przecież.
No nie.
Irena, daj coś
No nie.
<laughs> Trzeba sprawdzić, nie?
swoje.
O! O, o, o.
No co, ja nie słyszałam, bo dajcie bajki.
To jest, to jest pani aspirant.
Tak. Teraz już po służbie.
Zobaczymy, czy skurwysyn sobie z czterema poradzi.
Wiecie, jak, jak wygląda policjantka po, po służbie? Jako kurwinka.
To jest po ukraińsku okurwinka.
<laughs>